Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force Arena. Dzisiaj sobie spróbujemy taki skład zniszczyć. Widzimy Apocalypse z Horsemanami i z Nickiem Fury. I co do tego musimy użyć? No to musimy do tego użyć Quicksilvera, żeby tutaj zmienić oblicze naszego teamu. Poza tym Red Hulk, Rogue, Kang, no i Apocalypse. No i co my tutaj mamy? Jak zwykle na początku Nick Fury ładuje się z minionami. Więc na początku no, trzeba się jakoś pozbyć tych minionów. I jak to zrobimy? No musimy się gdzieś tutaj wstrzelić. Pewnie tutaj najlepiej. Zahaczymy jeszcze Apocalypse przy okazji specjalem od Kanga. On nam za bardzo tu nie może nic zrobić, a jednak coś tu zrobił. No i teraz musimy znowu tutaj gdzieś wjechać. Musimy specjalem Red Hulka, Red Hulka przeciwnika i Morgan zahaczyć, więc wjeżdżamy tutaj. Pozbywamy się przy okazji minionów, co ważne. O, i przy okazji padła Morgan. Teraz nie ma wyjścia, trzeba użyć specjala na minionie Apocalypse, żeby tego miniona wyeliminować. Jednak się nie udało. No i to teraz nie ma wyjścia. Musimy tutaj zrobić na flance Rogue, żeby zbierała tanta. I co my teraz mamy? W końcu przychodzi tura Quicksilvera. No i możemy wykończyć tego miniona już z Basica. No i co najlepsze, Basica Quicksilvera mamy jeszcze raz, ale mamy też specjala. I ten specjal, jak sobie zobaczymy, no to czyści charge i redukuje speedbara, więc to będzie idealna broń, żeby tutaj załadować w Red Hulka, więc jedziemy Red Hulka i wyczyścimy mu charge. Rogue tu atakuje, żadnej litości nie czuje. Ale co jest tu ważne, to zaraz nasz Red Hulk się załaduje i będzie mógł walnąć z Ultimate'a.
I mamy to. I ładujemy ultimatem przeciwnika. Teraz Kang ma ultimate'a, więc może tutaj coś pościągać, jeśli się uda. Jednak nie ściągnął. No ale już widzimy, walka jest już praktycznie wygrana. Mamy ultimate'a Apocalypse, więc spokojnie tutaj wjeżdżamy. I zostaje nam Rogue, która zaraz padnie. No i tak by to wyglądało. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.
Na imię mi Legion, masek zakłada. Na imię ci Legion, sen mój zapada. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, Golgocie stworzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchlę.